Cześć, tu Karciany Amator, a dzisiaj na stół wlatuje wielka paka. Znowu. O, wow, dobra, ona mi się tutaj nie mieści. W sensie, no ledwo mi się mieści. Jest to wielka paka z Lofi, gdzie mamy binderek. Mamy zestaw z binderem z Prismatic Evolutions, więc zaraz sobie to otworzymy. Mamy tutaj też koszulki, tak jak mówiłem na poprzednich odcinkach. Toploadery jakieś i jakieś tam właśnie takie, no takie sobie musiałem dokupić, żeby mieć gdzie trzymać karty. No więc co? Otwieramy. Okej, więc pierwszą warstwę mamy odpakowaną i chciałbym Wam powiedzieć, że już niedługo startujemy z mystery packami moimi, więc polecam być na bieżąco. Wejdź sobie na Discorda, bo tam tego będę dużo mówił. Link do Discorda jest w opisie, jeżeli nie zapomnę, ale nie zapomnę. Więc tam będzie na pewno więcej informacji i tam będzie można wszystko to śledzić. No a my otwieramy drugą warstwę. Okej, więc chyba nam się udało już to jakoś rozpakować z grubsza. Ja to szybko wyrwę. I widzimy już nasz binder. Podobno binder najlepiej dropi. W sensie, no ja tak też zauważyłem, że wszędzie, gdzie ktoś otwiera różne produkty, no to z albumów, z binderów dropi najlepiej. Więc mam nadzieję, że mi też coś się uda trafić fajnego. A teraz jeszcze tutaj otworzymy trochę tej paki. No dobra. Okej, okej. I jest. Mamy, chyba, tak. Więc tak, mamy toploadery 25. Będziemy mieć do otwierania właśnie, no do pakowania kart. Raz, dwa, trzy, cztery, 500 koszulek. Więc mamy 500 koszulek. Cały zapas. I mamy nasz binder, do którego zaraz przejdziemy, bo pewnie jak zwykle mamy dokładnie naszą kopertę. Ja trochę zmienię kadry i możemy sobie otwierać. Ok, więc mamy zmieniony kadr. Ja może wyjmę to, żebyśmy mieli tu na biurku po prostu miejsce. O, to pudło sobie wywalimy. Leci. I mamy sam album, ale do niego właśnie, tak jak mówiłem, za chwilę. Zobaczymy sobie tą kopertę, która... Kurczę, fajnie, fajnie, dobra. Otwieramy sobie. I zobaczymy, co jest w środku takiej koperty, bo zazwyczaj Lofi coś fajnego dodawało. Zobaczymy, jak jest teraz. Mamy tak. Mamy Lorcanę. Chyba wiemy czemu. A ten, kto jest na Discordzie Lofi, ten raczej wie, o co chodzi u mnie z Lorcaną. Oj, tak. <laughs> Okej, odłożymy sobie kopertę. I mamy Lorcanę, więc coś nowego. Może kiedyś będziemy nagrywać. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie zobaczyć Lorcanę. I dobra, mamy coś jeszcze. Zobaczymy sobie najpierw te karty z Lorcany. Ja też za bardzo się na niej nie znam. Praktycznie w ogóle, ale no można zawsze zobaczyć. Tutaj mini.
Okej. Ale piękne są te karty z Lorcany, nie ma co mówić, one są bardzo ładne. Więc tak. Co jeszcze? Co mamy? Mamy Alakazama w Pokeballu. Nie, chwilę, to jest Alakazam? Chyba tak, ale w ogóle piękne są te Pokebole. Więc już wychodzimy z dropem tak naprawdę, tak jak ostatnio u Hachiego. I mamy Pokebola Munkidori. Właśnie, to są japońskie Pokebole. To nawet nie zwróciłem uwagi. I mamy, to się chyba nazywa Night Stretcher, jakoś tak. Nie pamiętam, ale też w Pokeballu. No i też mamy tutaj jeszcze parę singli z Lorcany. Sobie zobaczymy szybko. Możliwe. Okej, więc to sobie odłożymy na bok. Jak zwykle bardzo fajnie. I zobaczymy sobie też tego boosterka. Myślę, że go dzisiaj ja otworzę, bo też ostatnio dostałem. Ta, dobra. Nieważne. Już kiedyś zdarzyło mi się otworzyć Lorcanę, ale to dałem spróbować mojej mamie, bo no wiadomo, Disney, no to mamie dałem zobaczyć. A teraz ja sobie otworzę. Z tego co wiem, to w Lorcanie się nic nie przekłada. Więc zobaczymy, co tutaj jest. Nie wiem, to jest nie kod, tylko to jest chyba taka karta. Ale na wszelki nie będę tego odwracał, bo zaraz coś zepsuję. Okej. Mamy takiego tutaj lis... O kurde, nie będę teraz mówił, z jakich on jest bajek, ale pamiętam to wszystko. Simba. O, fajnie, z Króla Lwa mamy dwie karty. Właśnie, to są takie miejscówki, to one są tak poziomo. Co mamy? Co mamy? Takie różne. O kurde. Dobra, lecimy. I ja nie wiem, które karty są rzadkie w ogóle. Więc tak. I to, co było ostatnie. Ja nie wiem, czy coś jest tu rzadkie. Schowam sobie później, bo to jest chyba holówka do koszulki, więc spoko. Bardzo fajnie, że tak lorkanowo trochę też. Okej, ale myślę, że możemy przejść teraz do otwierania samego bindera. Okej, mamy nasz zestaw z Traumatic Evolutions. Nie bez powodu to tak nazywam, bo dropy, które są, to w zasadzie ich nie ma. Kurczę, tak próbuję, żeby tu jakoś w kadrze to zmieścić, bo jest to dosyć duży zestaw i ciężko tutaj to zmieścić, ale spróbujemy. Okej, wezmę nożyczki, będzie mi lepiej, łatwiej. Od boku sobie to otworzymy. I mamy nasz zestaw już poza folią bąbelkową. Wow, uderzyłem o statyw. Statyw. Okej, i teraz tak, mamy 5 boosterów i album i w ogóle bardzo fajnie, bo ja jeszcze żadnego albumu u siebie nie mam, więc będzie to mój pierwszy album. Będę miał w końcu gdzie chować swoje karty, poza ETB-kami oczywiście. Więc mnie to jeszcze bardziej podwójnie cieszy, bo nie wyjdę bez niczego na pewno już. Okej, otworzyliśmy od boku. Kurczę, i spróbuję to tak wyjąć, żeby to było wszystko widać. Okej, dobra. To na razie odłożymy.
I mamy. Ok, tu mamy folię, za którą są boostery, to zaraz do nich przejdziemy. I zobaczymy sobie sam binder. O, dobra, jest. W końcu będę miał jakiś album. Ale super. Dobra, otwieramy i mamy. On jest czarny. O, fajnie, bo to jest taka, taka, ta. I mamy, fajnie, kurczę, będę mógł sobie wkładać tutaj karty. Nie pamiętam, ile tu jest miejsc w tym binderze, ale chyba coś około 360. Później sobie jeszcze sprawdzę, to wam dam znać tutaj. I okej, mamy już album. Bardzo się cieszę. I możemy otworzyć sobie boostery. Okej, ich jest tu 5, ale podobno z binderów właśnie najlepiej dropi. Więc dobra, wyjmiemy sobie. Hop, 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 5. Tak, dokładnie. I możemy zacząć je sobie, myślę, już otwierać. Tym razem nie będziemy tasować, tylko otworzymy tak, jak jest. O, i te boostery są bardziej gładkie niż tamte, co wtedy otwierałem z ETBK. Więc dobra, lecimy. Pierwszy booster, kodzik i jedną kartę przekładamy. Dobra. I mamy ognistą energię, Dusclops, Hippopotas, Houndour, Spritzee, Festival Grounds, Great Tusk, Carmine, Exeggutor na reversie, Noctowl na reversie i Glaceon jako holówka. Ale holówki też będziemy koszulkować, bo niektóre właśnie, tak jak widzieliście na poprzednim odcinku, holówka, w sensie reverse potrafił coś tam nawet kosztować. Co prawda to się, myślę, na pewno zmieni, bo dopiero jest któryś dzień po premierze, akurat kiedy ja to nagrywam, więc te ceny się na pewno zmienią. A teraz lecimy do drugiego boostera. Okej, drugi booster przed nami z moim ulubionym Pokemonem, więc oby tu coś dropnęło. Drugi booster, no nie wiem. Pierwszy nic nie poleciało, ale lecimy. Kodzik dla was. Oj, trochę za krótko może. Dobra, macie sobie, zeskanujcie, jak ktoś gra. I lecimy z kolejnym. O, mamy holo energię, co zwiastuje Pokeballem. Dreepy. Odłożę ją sobie trochę dalej. Miltank, Habanberry, Noibat, Suisun, Suicune jak to woli, Buddy Poffin, Kieran i mamy Larvitara w Pokeballu, bardzo ładna karta. I z tego, co widziałem ostatnio też na openingach różnych, że po Pokeballu, w sensie jeżeli jest Master Ball, to przed Master Ballką jest chyba Pokeball, więc może... Ajajaj, Pyroar i Fluttermane jako holówka. Więc mamy Larvitara. Ja sobie na szybko otworzę te koszulki i go zapakuję.
Więc fajnie, mamy pierwszego Pokebola. Zobaczymy, czy coś jeszcze dropnie. No powinno, nie no. Jest to jednak 5 boosterów. Mimo tego, że jest to set słabo dropiący, no to może chociaż z bindera nam się poszczęści. I lecimy z trzecim boosterem, również z Sylveonem, więc może tutaj również coś wydropi. Jak teraz, przed chwilą. Może teraz będzie jeszcze lepiej. Okej, otwieramy. Wow, ale się rozszarpał ten booster. Dobra. Kodzik dla Was. Energia. I obracamy. I mamy zwykłą energię, już myślę, że holo. Professor's Research, Pinsir, Black Belt's Training, Budew, Budew, nie wiem, Earthen Vessel, więc grywalnie, Rescue Board, Dipplin i chyba już rewersy, Dusclops, Dreepy i o, i mamy Ogerpona EX, więc mamy jakiś taki dropik. Zawsze spoko, EX-ik. W sumie dobra, to się liczy jako taki duży drop. W sensie nie wiem w sumie, jak to liczyć, bo tych dropów jest tu na tyle mało, że EX jest super dropem. Ale dobra, bardzo fajnie. Mamy dwa dropy jak na trzy boostery, jeżeli liczymy Pokebole, a ja liczę, więc mamy dwa dropy. Odłożymy sobie bulk na bok i lecimy z boosterem, z Leafeonem i z Glaceonem. Ostatnie dwa boostery, więc kurczę. Oby coś jeszcze sypnęło, kurczę, bo na razie otworzyłem. Chwila, tutaj były 3, tam było 9, no to 12 i tu jeszcze parę. No i nie było nawet trenera, który podobno leci co mniej więcej 16 boosterów. Okej, przekładamy jedną kartę i lecimy. Żadnego full arta, nic. W sensie no full artów tu nie ma, ale no poza sirkami. Okej, Pupitar, Eevee, bardzo ładna karta. Exeggcute, Larry's Skill, Area Zero Underdepths, Bug Catching Set, Heatran i chyba reversy. I mamy Pokebola, Friends in Paldea. Nie było holo energii, no ale też się zdarzy, że właśnie jest bez holo energii. I mamy Houndooma Master Balla, ale fajnie. Ej, dobra, to jest mega ładna karta, więc sprawdza się Pokeball i Master Ball. Jo, ale fajnie. Mamy Master Balla, mój pierwszy Master Ball. I czy coś jeszcze Pikachu, jaki booster! Jo, dobra, ej, ten booster nam oddał jak, kurde, niesamowity. Dobra, ej, nie no, fajnie. Bardzo fajnie. Mamy, kurde, kurde, ale super. Trzy, trzy, o, jeszcze Master Ballka, ojeju. Ale super. Dobra, weźmiemy tego Pikacza. Najpierw sobie schowamy. Kurczę, do góry nogami mam te koszulki tam powkładane. Okej, mamy Pikacza. Mamy Friends in Paldea, ale to zaraz. Mamy Houndooma. Mamy Houndooma w Master Ballce. Bardzo ładna karta. Kurde, o, tutaj teraz będzie lepiej widać tego Master Balla.
I okej, fajnie. Kurczę, jednak coś tam dropi. Może jeszcze w ostatnim boosterze coś będzie. Ale Master Ballka już jest. Kurczę, nie mogę za kamery trafić tam do koszulki. I mamy, kurczę, ja może położę te dropy tutaj przed nami. Będzie je lepiej widać. Okej, tu sobie przykryjemy tego Glaceona i Pikacza postawimy. A dobra, Ogerpona i Larvitara też. Więc no nie jest źle. W sensie szczerze mówiąc, te Pokebole trochę ratują ten set. Bo no nie wiem, ja to uznaję jako drop i mi to ratuje trochę, no bo kurczę, często one lecą. Według tych danych, no co trzy boostery, na razie się to sprawdziło, a teraz nawet jest ich więcej. No i zostaje nam ostatni booster, który sobie otworzymy. Więc kurczę, ja już jestem zadowolony. Cieszę się, że jest Master Ballka, bo no fajnie, fajnie mieć taką w kolekcji. Jeszcze zaraz pójdzie do albumu nowego i teraz tak, o, bym pokazał ostatnią kartę. Kodzik. Tutaj energia i mamy, ok, mamy energię. Black Belt's Training, Houndoom, Professor's Research, Applin, Pyroar, Buddy Buddy Poffin, Seaking, Bronzong na reversie, Houndoom na reversie i Noctowl. Noctowl w holówce, więc w tym boosterze już nic nie było. Last Pack Magic tutaj nie zadziałał. Ale mamy bardzo fajne karty. Myślę, że naprawdę, nie no, bardzo się cieszę. Bardzo fajne. I teraz sobie przejdziemy do podsumowania. Okej, więc tak, z Pokemonów dropnęły nam zaraz takie karty. Mieliśmy jeszcze Lorcanę, więc bardzo fajny taki prezencik. I teraz tak, zobaczymy. Dostaliśmy Alakazama, jeżeli się nie mylę, bo tam jest Abra, jest jeszcze Kadabra i Alakazam. Mamy tak, Pokebola japońskiego, mamy Munkidori japoński, Night Stretcher, jeśli się nie mylę. I teraz tak, z naszych dropów z albumu mamy Glaceona, mamy Ogerpona, Teal Mask Ogerpona, mamy Pikacha, mamy Friends in Paldea w Pokeballu, mamy Larvitara w Pokeballu, który jest kurde przepiękny i Houndooma w Master Ballu, który kurde fajny. Zaraz to też sobie włożymy do toploaderów, a ja wam przypominam, że możecie wbić na Discorda mojego, jak i Lofi, a na moim będziemy niedługo informować o właśnie takim mystery packu, więc wchodźcie i czekajcie, a ja się z wami żegnam. Siema!